Przedstawiamy. Wentylacja jednostajnego ciśnienia typ standard. Dlaczego wentylacja D A C S jest tak wyjątkowa i warto ją wybrać? Po pierwsze, jak widzisz, nie używamy wlotów bocznych, lecz kominów wlotowych Korona. Po drugie, dzięki wlotom Korona operujemy powietrzem bez podciśnienia. Przyjrzyjmy się, jak działa wlot Korona. W pierwszej fazie działania przepustnica Korony jest zamknięta, zaś energooszczędny wentylator działa od pierwszego dnia wstawienia. Dzięki temu uzyskujesz łagodny, stały przepływ ciepłego powietrza w całym budynku, a także oszczędności cieplne pięćdziesiąt procent. W drugiej fazie działania, w zależności od warunków i zapotrzebowania, przepustnica otworzy się odpowiednio, dając zwierzętom zawsze świeżą, podgrzaną dawkę powietrza. Dzięki tej unikalnej funkcji, ujemne, zimowe temperatury przestaną być zmartwieniem. Rozprowadzanie podgrzanej dawki powietrza trzysta sześćdziesiąt stopni w koło sprawi, że w każdym miejscu w budynku będzie taki sam klimat. Dzięki temu D A C S to bezpieczny system, nieczuły na podmuchy, eliminujący blokowanie się wlotów w zimie, system w pełni automatyczny, który nie potrzebuje korekt wlotów czy zmian na komputerze, dzięki czemu oszczędzasz także czas. Korona to trzy w jednym. System odzysku ciepła, wlot i mieszacz. Kiedy zapotrzebowanie na wymianę powietrza wzrośnie, a warunki zewnętrzne będą na to pozwalały, przy około osiemdziesięciu pięciu procentach otwarcia przepustnicy oraz stu procentach prędkości wentylatora nastąpi pełna wentylacja. Dzięki efektowi destryfikacji ciepłe powietrze spychane jest łagodnie w dół, dogrzewając i dosuszając ściółkę.
Kiedy zaistnieje potrzeba wymiany powietrza, przepustnica w koronie otworzy się odpowiednio, by dodać właściwą dawkę powietrza z zewnątrz, które dzięki unikalnej funkcji wlotu korona zostanie wymieszane razem z ciepłym powietrzem w środku. W okresach ciepłych, kiedy nie będziemy musieli już operować wewnętrznym ciepłem, przepustnica otworzy się, a świeże, bogate w tlen powietrze zostanie rozprowadzone po całym budynku, dodatkowo dmuchając w dół, tak by stado mogło przebywać zawsze w warunkach najwyższego komfortu. Zarówno wloty korona, jak i jednostki wyciągowe posiadają energooszczędny silnik trzysta watów, gwarantujący niższe zużycie energii. W D A C S wierzymy, że prostota, wydajność, energooszczędność i najwyższa jakość mogą iść w parze. Dlatego też stworzyliśmy unikalne rozwiązanie Solectrifier. Dzięki niemu możemy karmić wszystkie wentylatory D A C S, jeśli tylko są płynne energią słoneczną. Dzięki Solectrifier każda ilość energii słonecznej będzie zawsze przekierowana na wentylację, jednak nigdy do sieci. Jest to szczególnie ważne w okresach letnich, gdzie słońca jest dużo, a zasilanie z sieci bywa zawodne. Kiedy Solectrifier przestanie odbierać energię słoneczną z paneli, zasilanie zostanie dostarczone z sieci. Solectrifier to jedyne takie rozwiązanie na rynku, które razem z naszymi silnikami obniży rachunki za energię elektryczną. Nie potrzeba dodatkowych ustawień. W pełni automatyczne rozwiązanie. Proste podłączenie, plug and play i działa. By zapewnić naszym urządzeniom maksymalną wydajność i optymalizację, chcemy mieć pewność, że będą one zarządzane w najlepszy możliwy sposób. Dlatego też, dostarczając system D A C S, dostarczamy go z kompletną szafą szytą na miarę, z C E certyfikatem, zestawem dokumentów, komputerem klimatyczno-produkcyjnym A C S sześć z ekranem dotykowym, zestawem czujników takich jak precyzyjne czujniki temperatury, wilgotności, C O dwa czy zewnętrzną stacją pogodową. Tak przygotowany zestaw zapewnia łączność dzięki sieci A C S Net z jednym lub wieloma kurnikami. Poprzez tablet, komputer czy telefon komórkowy. Rozbudowany komputer z dożywotnią licencją, bez konieczności odnawiania.